Szanowni Państwo, żniwa dobiegły końca. Z tej okazji chcemy podziękować Panu Bogu za zebrane plony, a rolnikom za ich trud. Zapraszamy więc Państwa na dożynki powiatowo-gminno-parafialne, które odbędą się w dniu 5 września w Kawęczynie. Świętowanie rozpoczniemy od mszy świętej dziękczynnej w intencji rolników. Odbędzie się również tradycyjny obrzęd dożynkowy, wspólne dzielenie chleba, symbolu obfitości i urodzaju.
Drodzy Państwo, podczas dożynek rozstrzygniemy ciekawe konkursy, między innymi na najpiękniejszy wieniec dożynkowy czy konkurs kulinarny. W dobry nastrój wprowadzą Państwa artyści kabaretowi oraz zespoły muzyczne, a nawet lokalne zespoły ludowe. Zapewniamy dobrą zabawę, przysmaki staropolskiej kuchni oraz liczne atrakcje dla młodszych i starszych. Zatem 5 września od godziny 13 serdecznie zapraszamy Państwa na dożynki powiatowo-gminno-parafialne do gościnnego Kawęczyna. Zapraszamy!
Zapraszamy!